Nie chciałem naruszać tego tematu, ale kurwa los mnie zmusił i tak sobie myślę, co to jest okres? No kurwa, panowie, wytłumaczcie mi, co to jest kurwa okres? Tyle co mi Wikipedia powiedziała, to jest fizjologiczne zjawisko polegające na cyklicznym złuszczaniu się nabłonka macicy, w nawiasie endometrium, pod wpływem charakterystycznych zmian stężenia hormonów płciowych, estrogenów i progesteronu, czy jakoś takoś, wynikających z układów wzajemnych sprężeń zwrotnych między gonadami, przednim płatem przysadki mózgowej i podwzgórzem. No ale na chuj mi ta wiedza potrzebna? No kurwa, powiedzcie mi, na chuj mi ta wiedza potrzebna? Że kobieta raz w miesiącu staje się krzyżowcem połączonym z zombie, z zomowcem i jeszcze jakimś kurwa politykiem? Przecież to ja to kurwa wiem. Wtedy przeważnie bywa, że krzesło za krzywo, że kwiatki niepodlane, że jej nie kochasz, ale jeśli powiesz, że ją kochasz, to i tak skurwysynu kłamiesz. Kłamiesz chuju jeden. Po prostu. Bo im wtedy wolno. Jak kurwa wolno? Na jakiej zasadzie wolno, kurwa? Powiedz jej jeszcze, że cycki jej napuchły, to szukaj sobie biletu na Grouponie do Ugandy, żeby tam dożyć swoich kilku bądź kilkunastu dni. Przy okazji możesz sobie też załatwić nową tożsamość, a najpierw wstąp do zakonu, bo przy tym haśle, który słyszy, że kurwiłem kobietę podczas okresu i przyjmują wtedy od pstryknięcia palcem. Bo my wiemy, co to okres. Tak? To co wy kurwa wiecie, co to znaczy, jak ma facet 36,7, 36,8, nie daj Boże 37 temperatury ciała. To jest kurwa dla nas walka o życie. No ja pierdolę. My możemy umrzeć, a wy nam pilota nie chcecie podać. My wtedy bijemy się kurwa z wszystkimi myślami. Widzimy te światełko w tunelu. I wtedy się wzywa dla nas najlepszy sztab lekarzy, helikoptery, kurwa księdza, cały chór na wszelki wypadek, bo nie wiadomo co się stanie, kurwa, nie? A może umrzemy. Bo wy to tak kurwa rozumiecie, tak? I spisujemy jeszcze do tego z 3 do 5 testamentów, w zależności od naszego humoru, który kiedyś może użyjemy. Bo my widzimy te światełko w tunelu. A słyszymy, nie przesadzaj! To tylko przeziębienie, grypa. No ja pierdolę. Kurwa, ale wy macie te swoje dni, to nie można się odezwać. Nie, ni chuja, nie wolno. Po prostu, kurwa, nie wolno. Najlepiej wtedy kupić sobie, kurwa, ciężką zbroję prywatową, modlić się do Najświętszej jakiejś tam i przyjmować każdy od was cios. Chociaż, tak sobie ostatnio myślałem, po niektórych wiarach, to muzułmanie mają przejebane. Oni mają niby obiecane ileś tam dziewic, raj. Nie wiadomo, co jeszcze im tam ktoś tam nawymyślał. Ale wyobraźcie sobie, że one mają wszystkie okres naraz. Naraz, kurwa. Wszystkie, kurwa. Jak? Z której strony to jest kurwa raj? Powiedzcie mi, z której? Bo ja może kurwa nie wiem, jestem pojebany, ale nie wiem. Nie mam pojęcia. Albo ileś tam mieć żon. Poligamia, poliandria. Chuj wie, jak to się nazywało. Nie interesuje mnie tu.
I facet by na pewno tego nie wymyślił. Nikt nie jest taki popierdolony, żeby sobie dać taką krzywdę. No chyba że to jakiś polityk. Albo Zenek z ochroną. Po Bibrze. A jak? Nikt nie byłby z facetów taki odważny. Żaden. Ale ktoś sobie wymyślił, że kobieta będzie spłacać swój grzech krwawicą, a na to jakaś tępa dzida wpadła na pomysł i się zapytała, czy może w ratach. A my przez to cierpimy. Dlaczego, kurwa? Nie do nas, do kurwy nędzy, ale. Ale tak reasumując, tak was kochamy, pomimo tego, że chcecie nas zabić 300 dni w roku, bo resztę może prześpicie, albo jesteście z koleżankami, albo może jesteście u mamusi. Ale docencie to i zrozumcie faceta, co to jest przeziębienie, albo jak ma zły dzień. A tak przy okazji, jeśli wasz humor, może nie wasz, mój humor, bądź jakieś pojebane przemyślenia, no jakąś frajdę, zostawcie tam łapeczkę, suba, dajcie znać może znajomym.